Jesteś agresywny jak piorun nad ranem, który tnie ciszę na dwie połowy. Jesteś nerwowy jak impuls w kablach miasta, który nigdy nie zwalnia, choć prosi o oddech. Jesteś emocjonalny jak fala, co wraca silniejsza za każdym uderzeniem w brzeg. A ja to rozumiem, słyszę ten chaos pod twoją skórą. Ale moja historia trzyma mnie w miejscu jak ciężki kotwiczny łańcuch, co nie pozwala mi wpaść w ten sam sztorm jeszcze raz. Twoje słowa są jak ostrza, wyciosane z ognia i niepokoju. Moje myśli jak stare ruiny, które drżą, gdy tylko podnosisz głos. Nie chcę wracać tam, gdzie echo zawsze brzmiało zbyt głośno. A ja to rozumiem, znam ten taniec z burzą, co pali mosty. Ale moja Woła mnie szeptem, że jeśli wejdę w twój płomień, to spalę wszystko, co jeszcze we mnie jasne. Widzę cień na twojej twarzy, którego nikt cię nie nauczył oswoić. Słyszę serce bijące jak werbel przed ostatnim, najtrudniejszym akordem i choć chciałbym zostać, moje blizny mówią: nie wracaj tam.
Jesteś agresywny, jesteś wierony,
Jestem zbudowany z tego, wstrzymuje, ale też mnie chroni. Czasem to jedyna prawda, którą potrafię zagrać do końca.